Cześć! Znajdujemy się na SSP w Dobrocinie. Dobrocin leży w województwie warmińsko-mazurskim, powiecie ostródzkim oraz gminie Małdyty. Jakby ktoś był zainteresowany, szerokość i długość geograficzna tutaj się wyświetla. Ale dobrze, przejdźmy do prezentacji już tego przejazdu kolejowego. Jest on bardzo ciekawy, ponieważ są na nim sygnalizatory EHZ33. Moje ulubione, dwa są. Z gęgaczem KLD 4103, czyli tak jak ja to mówię, 4103. Jeżeli chodzi o automatykę, jest to nowa automatyka Monad, znaczy już nie taka nowa, ponieważ nie wiem, ona już tutaj jest od 2 chyba lat, albo 3, podaję, że oczywiście. Przejazd znajduje się na 220, jest to kategoria C. Linia na tym odcinku jest jednotorowa. Ale my teraz będziemy ciągnęli naszą prezentację dalej, więc teraz małe cięcie. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 220, a tak dokładnie na 51 km i 321 metrze tej oto linii kolejowej. I tak przy okazji tutaj macie szlak na Elbląg i tam jest też stacja w Dobrocinie, którą nagram osobno. A tutaj macie szlak na Olsztyn z innymi miejscowościami, typu właśnie Morąg tam jest też blisko. Następna stacja w tamtą stronę to już jest Morąg, ale my lecimy dalej. Tak wygląda to SSP z drugiej strony. To jest ten sygnalizator S1. Ale dobrze, to już z prezentacji wszystko. Czekamy na przelot pierwszego składu. Nie wiem, czy pojawią się te dwa składy. Mam taką nadzieję, że pojawią się dwa, ponieważ mają jechać dwa gryfy, z tego co wyczytałem. Teraz będzie jechał IC Gryf relacji Szczecin Główny, Olsztyn Główny. Zapraszam Was teraz na przelot. I pierwszy IC Gryf nam przeleciał. RP1 dosyć fajne było, ale dobrze, my teraz czekamy na drugiego.
I drugi gryfek nam przeleciał. Ten był relacji Olsztyn Główny, Szczecin Główny. Właśnie będzie przejeżdżał przez stację Dobrocin. Ale dobrze, my już teraz przejdziemy do ciekawostek. Na takim ładnym kadrze tego EHZ-33 postanowiłem zrobić dla Was ciekawostki. Także pierwszą ciekawostką jest to, że w roku 1945, przez jeden rok, 1945-1946, miejscowość ta nazywała się Świętogóry. Tak, Dobrocin to były Świętogóry. I druga ciekawostka jest naprawdę już klasykiem na moim kanale, czyli w latach 1975-1998 Dobrocin należał do województwa olsztyńskiego. Ale to już tak na serio byłoby na tyle. I już z tego miejsca zdał dla was relację Mati08. Pozdro i cześć!